Początki dziejów Andrychowa sięgają późnego średniowiecza. Wtedy to najprawdopodobniej na przełomie XIII i XIV wieku przywędrowali tutaj pierwsi osadnicy z Czech i Moraw. Zakładali osadę wśród lasów bukowych i świerkowych, wśród bujnej przyrody i niemal nakładających się na siebie górskich pasm. Dzisiejszy Andrychów to miasto najbardziej uprzemysłowione w całej Małopolsce, nie pozbawione jednak wielu atrakcji turystycznych.
Andrychów, 24-tysięczne miasto położone u stóp Beskidu Małego. Jest stolicą gminy, która liczy 44 tysiące mieszkańców. Na południe od naszego miasta położone są sołectwa liczące od najmniejszego 600 osób do ponad 3,5 tysiąca. Są to Brzezinka, Inwałd, Roczyny, Rzyki, Sułkowice Bolęcina, Sułkowice Łęg, Targanice i Zagórnik. Rozwój naszego miasta zawsze związany był z tkactwem. Jak pamiętamy w historii w XIV wieku, potem w XVII były takie okresy dużego wzrostu tego miasta i wszystko było uzależnione od tkactwa i tak też było w latach początkowych XX wieku. Otóż w roku 1914 w galicyjskiej tkalni mechanicznej wyrobów bawełnianych pracowało 1005 osób, a więc była to potężna jak na tamte czasy fabryka. Tradycje tego zakładu, czy kontynuacją tego zakładu są andrychowskie zakłady przemysłu bawełnianego znane dla wielu pań ze swoich pościeli, materiałów obrusowych. Również w naszym mieście ulokował się przemysł motoryzacyjny, wytwórnia silników wysokoprężnych w Andrychowie, produkująca silniki wysokoprężne. Ponadto przemysł obrabiarkowy, Andrychowska fabryka maszyn. W latach 80. te zakłady wspólnie zatrudniały około 13 tysięcy pracowników. Jak na 22-tysięczne wtedy miasto było to naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Podjęliśmy pracę nad zbudowaniem oczyszczalni ścieków w mieście dużej, bardzo dużej oczyszczalni ścieków o przepustowości 43 tysiące metrów sześciennych na dobę, oczyszczalni mechaniczno-biologicznej, a na terenie sołectwa Inwałd nowoczesnej, ekologicznej, bo hydrobotanicznej, trzcinowej oczyszczalni. Może niewielkiej, bo o przepustowości aktualnie 180 metrów sześciennych, ale w konsekwencji będzie oczyszczać ścieki z około 4000 mieszkańców.
Andrychów ma nowoczesny basen, który w upalne dni pęka w szwach. W gminnych szkołach prowadzone są remonty, powstają pracownie komputerowe. W jednej ze szkół w Sułkowicach-Bolęcinie jest unikatowa izba regionalna.
Jesteśmy jedyną placówką w gminie, która posiada izbę regionalną. Izbę tą przygotowały dzieci pod kierunkiem nauczyciela. Nasza szkoła od września prowadzi zajęcia z edukacji regionalnej. W naszej izbie znajdują się eksponaty, które prezentują rzemiosło, którymi trudnili się mieszkańcy naszej miejscowości od lat. Było to kowalstwo, stolarstwo, a także wyrób płócien. Znajdują się również eksponaty, które dotyczą życia codziennego ludności.
Spacerując po Andrychowie trzeba koniecznie zajrzeć do Izby Regionalnej, gdzie zgromadzone są przedmioty poświadczające o historii tego miasta.
Izba regionalna ma 5 części. W pierwszej części zgromadzone są podstawowe dokumenty związane z powstaniem tego miasta, a więc akt stworzenia miasta przez Stanisława Augusta w roku 1767. Następna sala to sala dotycząca działalności naszych mieszkańców, to jest garncarstwa i tkactwa. Są wyroby garncarskie, są wyroby tkackie, urządzenia, które służyły krosno. Kolejna izba to izba rzemiosła i dokonań już współczesnych, w których mamy wyroby, które były wykonywane w fabrykach naszego miasta. Dalej izba sportu i potem izba kultury.
Każdy człowiek w życiu ma takie swoje przystanie, z których wypływa porty czy stocznie i wraca, czasami nie. Andrychów jest takim dziwnym miejscem w moim życiu, w którym ja, nie będąc z urodzenia andrychowianinem, jako roczne niemowlę pojawiłem się w Andrychowie, gdzie rodzice się osiedlili. Na świat przyszło pięcioro mojego rodzeństwa w Andrychowie, ale odcisnął w moim życiu taki szalenie ważny ślad, także mogę powiedzieć, że jest moją stocznią, w której, że powiem, ten mój statek został wybudowany i zostałem z Andrychowa wypchnięty na właściwe wody. Czyli temu miejscu, ludziom, którzy tam żyli, żyją, właściwie zawdzięczam rzecz najważniejszą w życiu. Czyli taki akumulator, który człowiek w młodości ładuje, ponieważ tam spędziłem dzieciństwo, młodość, tam przeżyłem przedszkole, swoje pierwsze miłości, dwie szkoły, podstawową i liceum Marii Curie Skłodowskiej. Tam mam w pamięci stamtąd wspaniałych pedagogów, którzy kształtowali mój portret nie tylko wewnętrzny. Tam uprawiałem sport, który jest taką motoryczną siłą w moim zawodzie do dzisiaj. No i tam wreszcie zacząłem stawiać pierwsze kroki w Domu Kultury Andrychowskim sceniczny. Sądzę, że to miejsce było bardzo ważne. Andrychów, z którym ciągle utrzymuję kontakty przez żyjącą tam moją matkę, moje dwie siostry, teściową itd., itd. Cmentarze, które się również odwiedza. Wracam do tego miejsca jako takiego niezwykle ważnego. W tym sensie, w którym ma się takie miejsce, gdzie się ładuje we właściwy sposób akumulator, z którego musi na długo, że tak powiem, zostać sił. No i wreszcie ostatnio zostałem uhonorowany czymś, co mnie szalenie, powiedziałbym, peszy i deprymuje, mianowicie honorowym obywatelem Andrychowa, miasta Andrychowa, bo nie wiem, czy dosłownie na to zasługuję, a wydaje mi się, że to jest jakieś takie niezwykłe wyróżnienie. Postaram się sprostać.
Miasto i gmina Andrychów to także miejsce, gdzie znajdują się unikatowe kościoły z obrazami kultu Matki Bożej i świętych. Wśród nich na szczególną uwagę na pewno zasługuje kościół parafialny pod wezwaniem świętego Macieja, wzniesiony w połowie XVIII wieku.
Nowoczesny kościół parafialny świętego Stanisława przykuwa uwagę swoją oryginalną architekturą. W sanktuarium maryjnym w Inwałdzie jest obraz Matki Bożej zwanej także Matką Bożą Zbójecką.
Jest to kościół jubileuszowy. Kościół ten powstał w roku 1674, a wcześniejszy kościół drewniany na placu przed tym kościołem powstał w roku 1317. Obraz Matki Bożej Inwałdzkiej jest pochodzenia skandynawskiego. Został przywieziony do Polski z Węgier. Obraz był własnością Herszta Bandy. Herszt Bandy i jego grupa zostali rozbici przez Kordeckiego, późniejszego przeora Jasnej Góry, a poszło o to, że ta banda porwała siostrę Kordeckiego i on wyprawił się ze swoją drużyną i rozbił tą bandę. W tym czasie herszt tej bandy nawrócił się i ofiarował obraz społeczności inwałdzkiej. Do dnia dzisiejszego przebywa on w głównym ołtarzu tego kościoła. Bardzo często ta Matka Boża jest nazywana Matką Bożą Zbójecką.
Tu także 13 każdego miesiąca odprawiane są uroczyste msze święte z procesją w intencji Ojca Świętego, w których uczestniczą wierni z całej gminy. Jest jeszcze jedno wyjątkowe miejsce, groń Jana Pawła II, a na niej kaplica, której inicjatorem budowy i opiekunem jest Stefan Jakubowski.
Ta kaplica się znajduje w Beskidzie Małym. Poświęcona jest naszemu umiłowanemu Ojcu Świętemu, Janowi Pawłowi II. Jest to dar ludzi gór na 75. rocznicę urodzin Ojca Świętego. Stawialiśmy 13 miesięcy. Poświęcał ksiądz biskup Tadeusz Rakoczy 9 września 1995 roku. W kaplicy mamy 6 pamiątek związanych z Ojcem Świętym. Pierwsze mamy fotel, który Ojciec Święty usiadł na nim w Skoczowie. Następnie mamy obraz namalowany przez andrychowianina, pana Brońkę. Na ołtarzu jest kamień z grobu Chrystusa przywieziony w tym relikwiarzu. Następnie mamy figurę Matki Przenajświętszej przywiezionej z Fatimy, dotkniętej figury w kaplicy objawień bezpośrednio i na rękach jej zawieszony różaniec, dar Ojca Świętego przywieziony przez naszego rodaka księdza biskupa Stanisława Ryłkę. Ojciec Święty powiedział, że jak Pan Bóg da, to przyjedzie tu odwiedzić tą kaplicę i ofiarował nam puszkę na komunikanty, która jest na ołtarzu.
Miejsce, w którym jesteśmy, jest jedynym i niepowtarzalnym w Beskidzie Małym, a jestem przekonany, że w ogóle w Beskidach. Sanktuarium poświęcone ludziom gór jest ściągiem dla wielu, wielu turystów. Chcemy uczynić z tego miejsca oś rozwoju turystycznego naszej gminy.
Gazeta Nowiny Andrychowskie istnieje od 1990 roku. Powstała spontanicznie przy udziale radnych pierwszej kadencji. Zebraliśmy się w grupie z jednym profesjonalistą, Jackiem Tyrlagą, i od tego momentu już przez 10 lat gazeta ukazuje się na naszym rynku, obecnie w nakładzie 3100 egzemplarzy. Gazeta się rozrosła w ciągu tych 10 lat od 12 stron do obecnie 40, 36, bo takie numery już w tej chwili wydajemy. Staramy się z jednej strony edukować, przedstawiać historię naszego miasta, Przedstawiać przyrodę, okolice, zajmujemy się tematami turystycznymi, jak i też bieżącymi sprawami dotyczącymi funkcjonowania miasta, a więc tego, co dzieje się w Radzie, to, co robi miasto.
Takie miejsca, do których się wraca, na szczęście większość z nich pozostaje nienaruszona. Miasto pięknieje, tak naprawdę nie wiem, jak się tam żyje w tej chwili, ponieważ kiedy przyjeżdżam na parę chwil, no to przyjeżdżam do domu, do rodziny i zawsze błyskawicznie, no tak, żeby po prostu nie mieć poczucia oddalenia. Z tym wszyscy pracujemy, gdzieś się rozlatujemy, ale tam jest to pierwsze, powiedziałbym, gniazdo, czy ten taki pierwszy port. To jest szalenie, szalenie istotne i bodaj najważniejsze miejsce, z którego się startuje.
Gdzie Wieprzówka, rzeka mała, bystre wody toczy swe, leży miasto okazałe, co się Andrychowie zwie, chociaż rodu krakowskiego dziś już z Bielskiem drugi dwa, ma bawełnę na silniki i poleczkę swoją ma. Nasza poleczka andrychowska, taka na beton i na mur, skoczna, wesoła i beztroska, innym poleczkom daje wzór. Nasza poleczka podbeskidzka, wysoko prężny silnik ma, taka na fleku i ognista, i taka na 102. Tańczy młody,
Andrychów zaprasza. Zaprasza na interesujące wieczory autorskie, spotkania z teatrami ulicznymi, na festiwale piosenki religijnej i festiwale teatrów amatorskich. Andrychów po prostu czeka na gości.
Kino Beskid kręci filmy, w nocie znów zabawa w ry, a na wzgórzu Pańskiej Góry przedszkolaki bawią się. Gospodarki, kto jest mistrzem i zaszczytny tytuł ma, musi wodzić prym we wszystkim i poleczkę na 102. Nasza poleczka andrychowska, taka na beton i na mur, skoczna, wesoła i beztroska, innym poleczkom daje wzór. Nasza poleczka podbeskidzka, wysoko prężny silnik ma, taka na fleku i ognista, i taka na 102. Tańczy on stary, tańczy młody, kiedy jest zdrowy, kipi duch. Siwa babunia szuka pary i przydupuje dziadzio znów. Nasza poleczka andrychowska, taka na beton i na mur, skoczna, wesoła i beztroska, innym poleczkom daje wzór.